Siema, z tej strony Papek, a to jest nowe Zagrajmy w, pierwsze Zagrajmy w na moim kanale, a będzie to Need for Speed World. Będzie to ściganie z ludźmi z innego świata, <laughs> z innego kontynentu, z ludźmi prawdziwymi, a nie z botami, z komputerem. Dobra, to jest moje autko z klasy A. Posiadam trzy auta razem z moim tym obecnym, którym teraz wam pokazałem. Jest to, o teraz to widzicie, teraz to jest świat Need for Speed. Pokażę wam teraz wam moje auta. Mam trzydziesty trzeci level. Nie jest duży, nie gram dużo to w tą grę. No i to jest moje B M W M trzy Sport Evolution. Ładne, mi się bardzo podoba. Z klasy C, a Nissan mój, którego teraz posiadam, Nissan G T R, tu jest klasy A. Szybki, ale moim zdaniem B M W jest takie szybsze nawet, bo ma lepsze starty ogólnie i ma lepsze przyspieszenie, a tak to ogólnie to pokazuje, że nie, bo to ma osiemset trzydzieści przyspieszenia, ten ma pięćset siedemdziesiąt trzy, więc nie wiem. To moje Subaru Imprezę, kupowałem se to, kupiłem se zamiast Nissana Silvy, bo na początku miałem Nissana Silvę, jakoś sprzedałem sobie, kupiłem sobie Subaru i potem uzbierałem kasę na B M W i zbierałem kasę na Nissana i tak jakoś się zbiera kasę. Może spróbujemy sobie pojeździć B M W. Mówiłem od razu, że nie, nie grałem już sobie już Need for Speeda w dobre kilka miesięcy, ponieważ miałem przerwę. Zobaczymy. Pościgamy się na Main Street. Zobaczymy, jak coś będzie. Wyszukiwanie zawodników. Bardzo mi się podoba właśnie to B M W, a to sobie kupiłem. Takie, takie łatwo się skręca ogólnie. Nie ma tu nikogo jakby. Sprint. Weźmiemy sobie. Gdzie tu może być dużo ludzi? O, jest coś. Dołączamy. czterdziesty drugi. Jakie on ma auto? A, B M W. Ma lepsze Lamborghini. Audi R osiem. Lamborghini Murcielago. Mazda R X osiem. Mam nadzieję, że chociaż nie będę ostatni. I może słyszycie mojego psa, ale mam nadzieję, że nie będzie głośno i będzie mnie dobrze słychać. Dobra, czterdzieści cztery sekundy do rozpoczęcia wyścigu. Jest nas na razie pięciu, no teraz czterech, bo wyszli. To jest moje autko. No i fajne światła.
Nissan, którego teraz posiadam. Tak. Ładna ma. Podoba mi się bardzo, bo ma takie karty. Ale kolor mi się nie podoba w ogóle. Napiszcie w komentarzach, jak się podobają moje, moje auta wam. Co zmienić, nie wiem. Czy chcecie tą serię, czy może jakąś nową serię. Nie wiem, FIFA, nie wiem, proponujcie coś. No, spróbuję to nagrać. Zależy, jak będzie mi się grało. Jak będzie mi się dobrze grało, to będę, będą następne odcinki. To do mnie piesek przyszedł. Dobra, startujemy. Jak widać, startujemy, musi być dobry. Dobry start. Pycha mnie, ale jestem na prowadzeniu. Mam sto pięćdziesiąt pięć nitra. Jadę górą. Wow. Dobra. Pamiętam, jak to się patrzyło do tyłu. Dobra, jak widać na mapie, mam trochę nad nimi przewagę. Magnes mi włączyli, czyli takie coś, że auta na mnie lecą i to mnie bardzo spowalnia. Ale jako mam przewagę, przewagę nad nimi, bo widać na mapie. Teraz skaczemy. Poleciał. To są dwa okrążenia. Mam nadzieję, że pierwszy wyścig, który z wami nagrywam, będzie wygrany. Byłoby naprawdę dobrze. Dobra. Magnes dalej, bo włączyli na mnie drugi. Jak widać, mamy przewagę. A przeciwnicy moi mają klasę nawet A. A są słabsi ode mnie. Lamborghini mają Murcielago. Wow! Zły, <laughs> zły przycisk na strzałce nacisłem. Ale widać, że mnie doganiają i źle to jest. Ale nie, popełnił błąd, bo uderzył pewnie w bandę. Dobra, myślę, że mnie dobrze słychać, bo jakoś tak ustawiłem tę muzykę. Mam nadzieję, że jest dobrze. O, zauważyłem teraz, że dodali nowe okrążenie. I znów magnes na, na mnie dają, chociaż jestem tak daleko od nich. Nie wiem, czy to im coś da. O, znikł mi magnes chyba. Dobra, jak widać mamy, mam dużo tych yy, uży ten wzmocnień, co wzmocnień ten na lewo co mam. Przykład nitra, dodatkowe krążenie, mm, magnes, gotowość. Gotowość jest coś takiego, że wszystkie statystyki, które mogę użyć teraz na lewo, te nitra dodatkowe resetuje mi to i mogę użyć natychmiastowo. Nitro używam, kiedy jest jakaś walka, nie wiem, kiedy mam jakieś szanse na wygranie. Jeżeli jestem na drugim, trzeciej pozycji, to raczej nie używam, ale czasami się zdarza, żeby zdobyć jakąś, nie wiem, na przykład srebrną kartę, a nie, na przykład brązową. Zresztą może wypaść jakaś dobra część. Dobra, i to byłoby na tyle. Tak, wygraliśmy pierwszy wyścig.
Złoty! Wygrałem B M W M trzy Sport Evolution. Kto będzie drugi? B, moja klasa samochodu. Drugi jest Nissan, który ma klasę A. Tutaj B. Dobra, next. Dostaniemy dwa tysiące expa. Wybieramy środkową kartę i mamy z żółtej neony. Pościgamy się jeszcze raz. Dobra, tylko tu jest Lotus. Ładne auto, powiem, ale nie lubię takich małych aut. Nie podobają mi się strasznie. Nissan, brzydki, klasa. Nissan też, klasa. Też mam Nissana, którego na początku wam pokazywałem, takie w moro jakby. O Lamborghini. Dziwiłem się, że on... On chyba nad nie jechał, powiem wam. On pewnie ma bota, bo jest pokazana gra w zawodach. Bo widziałem na forum M P C forum kropka p l, że jest taki bot właśnie, że to on sam zbiera części, wychodzi z wyścigu, a mu to zbiera expa, kasę. W ogóle nie wiem, po co ludzie grają na jakichś botach, jakichś tam dodatkach, hakach. Jak po co gra się, żeby sobie pograć, żeby się wyluzować, żeby, żeby pograć sobie zwyczajnie, a nie żeby mieć expa, nie wiem. Może oni chcą to sprzedać za, nie wiem, jakieś tam dziesięć złotych S M S-em czy coś, ale ja nie wiem. Już będzie więcej kosztował prąd, za który będziemy płacić. Dobra, będziemy jechać na Main Street. Nie włączyłem sobie stopera, więc sobie tak, nie wiem, jeszcze zagramy sobie tak z dwa wyścigi, jeden wyścig. Muszę zobaczyć, czy w ogólnie, czy ogólnie będzie wam się podobać ta seria, czy będą lajki w górę, czy w dół. No, startujemy. Muszę być skupiony. Z drugiego pola. Dobry start. Blokują mnie, jestem po środku, coż za walka. Jestem drugi. Będzie trochę ciężko. Dobra, nitro. Teraz mam dobrą okazję. Przyspieszam. A mam go. Kurde. Miałem okazję. Mam gotowość użył. Starczy. Mi się to zawsze myli. O, użyję magnesu. O, użył to, że magnes nie działa. Dobra. Wyskok. Dobrze, przyjechałem ten wyskok. Za mną nie ma nikogo. I teraz. Nitro. Chyba. Chyba go wyprzedzę. Mam taką nadzieję. I wyprzedziłem go, tak. Nitro się, jak widać, użyło, ale jest za mną już widać. Jest magnes na mnie nałożony. To trzeba uważać i myśleć. O tym właśnie mówię, że ten magnes jest naprawdę, naprawdę masakryczny.
No i teraz straciłem moją pierwszą pozycję, już nie ma sensu używać nitra, bo jestem na drugim pozycji. Pokazywało przez chwilę, jestem na piątej, ale to jest bóg. Może, może, może. Czyżby? Czyżby dam radę? Kurde. Jestem na prowadzeniu, na mapie widać. Żebym to jeszcze tego nie stracił. Jestem na prowadzeniu, mam przewagę. Nie, dobrze. Moje B M W pokonuje chyba Nissana G T Spec. Czy coś takiego. Uwaga, bo popełniłem błąd. On się rozpędza, czy mnie wyprzedzi? Nie wyprzedzi mnie chyba. Chyba że tam mnie wyprzedzi, dobrze wyskoczy. Pojechał tak. Nie. Cóż za walka. I wygrał. Przez milimetry pojechał inną trasą. Nie jechał moim śladem. A był, było to Audi, które było, jest, jest szybsze od mojego auta. Ma chyba nadlepsze części. Nie, on ma tylko jedną gwiazdkową, ja mam chyba dwu niektóre. No, no mam jedno trzy, drugie, nie, jedno trzy, jedno dwu. Reszta to, reszta to po jednej gwiazdce. Dwa tysiące. Nagroda tysiąca. Dobra. Bierzemy sobie teraz na... Albo sobie weźmiemy to na D? Nie, nie możemy, bo nie jesteśmy na D. Dobra, to sobie bierzemy tryb wieloosobowy na Silk Road. No, skasuj tą mapę. Ogólnie muszę sobie zobaczyć. Rozgrywka. Nie. Nie, tu tego nie ma. Audio, grafika. O, mam na słowo grafika ułożone. Jasne, może tam gdzieś tyle. Nie wiem, czy to jest sensu. Dobra, jakaś to mapa. Sprint na zakręty. No, wyszukuj. Come on. To otworzymy sobie czat. Three. Jak ja lubię dźwięk silnika. Po prostu jest super. Muszę się rozpędzić bardziej, tak do dwustu. Jadę pod górkę, to tak powoli się rozpędzam. O, nie ma. Nie ktoś w końcu. No, dawać. Ile można czekać? Pójdę tego Main Streeta. Main Street. Chyba najwięcej osób. A nie będę się tyle czekać, czekać.
Czekamy, czekamy. Szukaj już. Jezu, nie chcę jeszcze odcinka skończyć, a mi nie wyszukuje przeciwników, a to miał być ostatni wy- wyścig. A wiem, jak to chyba zobaczę. O, e, dobra, akurat nam wyszukowało. Z kim tu będziemy jechać? Mazda, B M W. B M W ładne wygląda, taka mafia, taka mafia. Mitsubishi. Nie no, mam chyba nie no, jeden z najlepszych samochodów. Takich tych wszystkich. <clears throat> No to dobra, startujemy. To będzie ostatni wyścig w tym odcinku. Myślę, że wam będzie się wam podobała ta seria. No to dobra, zaczynamy. Może wygramy to. Właśnie seria. Zwycięstwo, drugie miejsce. Zaczynamy. Doskonały start, ale lecz B M W następne ma to też dobry start, ale ja mam przedłużony. Mam umiejętność taką, że przedłuża mi nitro, więc mam przewagę na starcie. Dobra, jedziemy. Pamiętam to chyba mapę. Jeszcze właśnie tak dużo trochę zakrętów. No, jak mówiłem o tym. O, nie dam się. Policja, ma kłopoty policyjne. Pierwszy raz się z takim kimś spotykam. Ej, ty, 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 tam. Kurwa. Policja, o Jezu. Dobrze, weszłem w łuk. Jadę po zewnętrznej do krawężnika ścinam. I nitro, i nitro, rozpędzam się, tak. Nie zdążył mnie zablokować. Jaką przewagę sobie już wyrobiłem jednym nitrem. To było naprawdę dobre. Zaczynamy, oj, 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 błędy, błędy. Wow, wow, wow. Nie mogę mu dać. Jest. No, błędy robi, chciał we mnie. Musiałem, że zahaczę <laughs> samochodem o dach, lecz nie. Dobra, mam przewagę, żeby teraz błędów nie popełniać. A ja pojadę sobie. O! Użył nitra widzę. O, jakie błędy, masakra. Dobra, użyję tak odruchowo nitra. Mam nadzieję, że... O, to już koniec. Nie zauważyłem, ale użyłem nitra. Dobra, to bym się z wami żegnał. Dawajcie łapkę w górę. To będę widział, że wam się podoba seria. Piszcie w komentarzach, co by zmienić. Czy zmienić głos, czy dobrze mnie słychać. To byłoby na tyle. Subskrybuj, polub mnie na Facebooku. Cześć!